Dzisiaj przedstawimy Wam, jak poprawnie wykonać planka, czyli popularnie nazywaną deskę, tak żeby sobie nie zrobić krzywdy i skorygować swoją własną postawę. A więc tak, podpór przodem na przedramionach z podparciem na kolanach. Zawsze zaczynamy od tej pozycji, żebyście od razu nie przechodzili do normalnego planka, bo na tej płaszczyźnie będzie Wam dużo łatwiej to utrzymać. I teraz uwaga, co robimy? Delikatnie ściągamy łopatki, tak żeby były w takiej lekkiej retrakcji. Pilnujemy linii głowy, bo bardzo często jest tak, że mamy głowę bardzo nisko. Asia, spróbuj to zrobić. Tak, i nawet o tym nie wiemy, gdzie strasznie sobie przeciążamy tutaj całą tylną, całe tylne pasmo, więc lekko aktywujemy. Tak, świetnie. Co jeszcze robimy? Delikatnie lordozę spłaszczamy, napinając mięśnie brzucha, aktywując tak, nasze centrum. Świetnie. I zobaczcie, teraz ta pozycja jest bardzo stabilna, nawet ja próbuję tutaj Asię lekko pobujać, ona się tak łatwo nie daje. Napinamy delikatnie mięśnie pośladkowe, co zresztą będzie miało dużo lepszy efekt, jak podniesiemy kolana, ale to będzie za chwilę. I teraz utrzymując tą linię, pamiętajmy o tym, że to ma być dokładnie takie miejsce. I teraz lekko ściągnąć łopatki, świetnie, i lekko można unieść głowę. I to jest pozycja idealnej deski, idealnego planka, do której oczywiście zachęcamy, żebyście dążyli. Jeżeli sami tego nie możecie zrobić, warto sobie na przykład nagrać siebie na wideo i zobaczyć, czy nasza pozycja jest mniej więcej zbliżona do tej tutaj. Jeżeli wszystko jest ok, to możemy teraz podnieść kolana. I uwaga. Mhm. Tak jest, świetnie. I teraz aktywujemy jeszcze mocniej, bo jest większa dźwignia, nasze mięśnie, core. Tutaj wszystko ładnie pracuje, głowę sobie można leciutko obniżyć. Ekstra. I staramy się, żeby pięty nie były do środka, tylko były lekko yy, do zewnątrz. Nawet mogą być lekko do zewnątrz, ale generalnie, żeby były prostopadłe do podłoża czy do sufitu. Świetnie. I brzuszek pracuje. Ok. I teraz odkładamy. Świetnie. Bardzo ważne w tym ćwiczeniu napięcia jest, żebyście nie przekraczali momentu, w którym jest za duże drżenie. Ono oczywiście dość szybko może wystąpić, jeżeli nie jesteście wytrenowani, ale yy, po to te ćwiczenia są, żeby właśnie się wzmocnić w tym zakresie. Zanim jeszcze dobrze zaczniecie planki, bardzo ważne jest, żebyście sobie wzięli jakąś matę, która nie tylko ochroni wasze przedramiona i łokcie, ale też pozwoli wam na pewien punkt odniesienia. Czyli będziecie widzieli, czy równo ustawiliście swoje ciało, czy łokcie są symetrycznie, czy nogi są symetrycznie. Przez to, że jest ta mata na podłodze, pozwoli wam mniej więcej określić, czy nogi i sylwetka jest prawidłowa. I teraz kolejne błędy to będzie na przykład obniżone jedno biodro w dół. Tak, zobaczcie, to jest ta płaszczyzna. Świetnie, do góry. I kolejny błąd to będzie na przykład złe ustawienie ramion, czyli jak jedno, jedna ręka jest za bardzo z przodu, a druga jest za bardzo z tyłu. Pokażmy tą linię.
I to są takie rzeczy, które bardzo mocno wpływają na cały nasz kręgosłup i na całą postawę. Jeżeli w takim, w takim, w takiej pozycji będziecie długo ćwiczyć, to może się okazać, że ten plank nie tylko nie przyniesie żadnych pozytywnych efektów, ale może Wam zaszkodzić. Dlatego ta popularność planka bardzo nas cieszy, ale dbajmy o to, żeby to w miarę było poprawne. Ja też u siebie bardzo długo poprawiałem tą pozycję. Do czego jeszcze zachęcam, jeżeli chodzi o sam, sam plank? Do tego, żebyście byli raczej nie, że trwamy, żeby to było stricte izometryczne ćwiczenie, tylko sobie aktywujemy, na przykład wybieramy, że pracujemy delikatnie biodrami, czyli podwijamy, napinamy dodatkowo mięśnie brzucha, albo to, o czym tłuma-, co tłumaczyłem, ściągamy lekko łopatki, albo je właśnie wydłużamy, wypychamy do przodu, żeby cały czas jakiś delikatny ruch zachodził. No i te ćwiczenia, które zaraz zobaczycie, czyli utrudniamy, troszeczkę ułatwiamy sobie, jest teraz podane w materiale. Kolejnym ćwiczeniem będzie utrzymanie naszego planka, czyli deski w podporze i wolne, swobodne wznosy bioder. Bardzo ładnie i wracamy. Świetnie. I jeszcze raz. Trzymamy. Świetnie. Na co warto zwrócić uwagę, że w tym momencie obniżamy leciutko głowę, nie pozwalamy, żeby ona szła do góry i pilnujemy, żeby nasza lordoza przez przypadek nie była za mocno zlordozowana, czyli żeby tu nie było takiego dużego łuku. Świetnie. Bardzo ładnie. I zatrzymujemy. Teraz przedstawimy Wam plank bokiem, czyli tak zwana deska boczna bądź side plank, zależy jak tam się to nazywa. Zaczynamy podobnie, czyli kładziemy się na przedramieniu. Ekstra. I teraz są dwie szkoły. My zaczniemy od podparcia ze zgiętymi kolanami. Jedna szkoła mówi o tym, <clears throat> że ściągamy łopatki bardzo mocno i prostujemy głowę do linii znowu ekstra. Świetnie. Druga szkoła mówi z kolei o tym, że delikatnie rotujemy się do małego zamknięcia, głowa jeszcze neutralniej. Świetnie. I tak aktywujemy planka. Oba, e, obie pozycje i oba ćwiczenia będą jak najbardziej poprawne, w zależności od co będziemy chcieli poprawić. Super. I teraz jeszcze raz do góry hop. Napinamy mięśnie brzuszka, aktywujemy cały core. Świetnie. I trzymamy kilka sekund. Ok. I chwila przerwy. I znowu napinamy brzuszek aktywny i pracujemy. Świetnie. Ok, zatrzymujemy się. Oczywiście robimy to na obie strony równomiernie. Możemy oczywiście to sobie utrudnić. Najprostszym jakby, najprostszą opcją będzie wyprostowanie obu nóż.
Często też widzimy coś takiego, że ludzie sobie kładą noga na nogę. Jest to najtrudniejsza opcja, bo macie jakby tylko jeden punkt podparcia. Ja proponuję, żeby noga górna, będzie nawet łatwiej, była tak, była przed naszym, przed naszą tą nogą dolną, tak? I wtedy mamy taki lepszy punkt podparcia. I znowu powtarzamy ta sama zasada, brzuch napięty, parę sekund utrzymujemy, powoli schodzimy i znowu góra. Z utrudnieniem, czyli nogi są razem, jedna na drugiej. I to jest wersja e, jedna z trudniejszych. Ok, co, jakie modyfikacje możemy sobie tutaj wprowadzić? E, jedną z modyfikacji będzie, że jesteśmy na ręce wyprostowanej, tak? I możemy dążyć do wyprostu włącznie z e, obiema kończynami. I uwaga, spróbujemy sobie takie coś delikatnie wykonać, nie za szybko, pięknie. I teraz ręka, brzuch napięty i można dodać nogę i wtedy taka pozycja gwiazdy jest do uzyskania. Świetnie. Bardzo ładnie. Oczywiście to już są e, troszeczkę trudniejsze elementy. E, my w poprzednim materiale żeśmy nagrali jeszcze e, trudniejszą wersję, czyli wersję z wykorzystaniem różnych przyrządów, między innymi z bosu. E, to już jest dla zawodników o, o, o powiedzmy dużo wyższym zaawansowaniu, e, albo dla Was jako urozmaicenie treningu, jeżeli takie treningi sobie robicie w tej chwili. E, co jeszcze bym zaproponował? Sam podpór przodem do pompki. Świetnie. Też już jest pewnym rodzajem jakby deski planku, który pozwala nam podobnie się aktywować. Ja uwielbiam generalnie te ćwiczenia, bo można tu zrobić wiele rzeczy jeszcze takich nietypowych, czyli na przykład rozstawiam sobie szerzej ręce. Super. Już jest zupełnie inne ustawienie ciała. Świetnie. Tak. I rozstawiam sobie nogi szerzej. I też nasze ciało zupełnie inaczej pracuje, inaczej aktywujemy naszą sylwetkę. Co możemy sobie jeszcze wykonać w tych pozycjach? Możemy sobie wykonać na przykład rotację bioder delikatną. Tak, raz lewy kolec biodrowy w dół, raz prawy, naprzemiennie. Świetnie ćwiczenia, które wpływają głęboko na mięśniówkę. Bardzo ładnie. I też zalecam jednak z nogami rozłożonymi troszeczkę szerzej. Tych yy, urozmaiceń jest mnóstwo. Możemy to zrobić na przykład w wersji bardzo wąskie ręce, gdzie to też jest trudna wersja, bo mamy tego, yy, o właśnie, tego podparcia jest bardzo mało i przez to musimy się natrudzić nasze mięśnie, żeby tą równowagę utrzymać. Świetnie. No i takie utrudnienie, że podnosimy na przykład jedną rękę do przodu. Jeżeli to jest dla Was wykonane, to naprawdę brawo, bo są to ćwiczenia trudne, świetnie, głęboko stabilizujące. Kolejne planki, jakie możemy Wam zaproponować, to będą planki w odwróceniu, czyli taka deska odwrócona. Świetnie.
I od razu podkreślam, jeżeli nasza mobilność obręczy barkowej nie pozwala na wykonanie tego ćwiczenia, albo macie jakiś ból czy coś, jesteśmy pewni, że to ćwiczenie nie jest dla nas, więc po prostu spróbujcie. Jeżeli go nie robiliście nigdy wcześniej, spróbujcie, czy, czy jest taka szansa, czy to nie jest bolesne, czy macie na to siłę. Jeżeli nie, pomijamy jakby te ćwiczenie i zostawiamy je na przyszłość. To co, spróbujemy? Bardzo ładnie, ściągam łopatki, brzuch utrzymujemy i tutaj powiem Wam, nie, nie próbujcie dążyć do tego, żeby za mocno pójść tą głową. Ona będzie w takim leciutkim e, zgięciu. Jest to dużo lepsze dla naszych mięśni z przodu szyi, tak żeby ich nie przeciążyć w tej pozycji. Bardzo ładnie, świetnie i można zrobić tą samą wersję wysoką, czyli na łokciach wyprostowanych. Ekstra. I tu troszeczkę jest łatwiej, jeżeli chodzi o głowę. Mówię, dążymy do tej linii, ale nie za wszelką cenę, żeby sobie po pierwszych ćwiczeniach nie zrobić za dużego napięcia z przodu na mostkowo-sutowo-obojczykowych mięśniach. Fajnie. Do tych ćwiczeń można dołożyć podobnie analogicznie jak wcześniej, czyli unosimy raz jedną nogę, raz drugą, czy dla osób super zaawansowanych gdzieś tam po przekątnej można spróbować z lekkim podniesieniem ręki, ale to mówię, to jest dla już osób zaawansowanych. Przedstawimy Wam pokrótce ćwiczenia do planka, yy, czyli do podporu, yy, do ładnej deski, czyli prostej, prostego kręgosłupa. Przedramiona kąt dziewięćdziesiąt, łopatki ściągnięte, brzuch aktywny, pośladki spięte z rotacją delikatną pięt do zewnątrz, czyli staramy się, żeby były prostopadłe, niezapadnięte i delikatna y, aktywność na łopatkach, czyli czy to dla osób, które mają za dużą kifozę, będzie lekkie ściąganie łopatek, retrakcja, a dla osób, które mają tutaj e, jakieś spłaszczenie, to będzie delikatna protrakcja. I to jest ważne, żebyście sobie na dzień dobry ustawili, jeżeli chodzi o e, nasz plank. Prostopadłe przedramiona w jednej linii, nogi w jednej linii, nie za daleko jedna kończyna gdzieś tam do boku, mięśnie brzucha napięte, to jest początek, wypłaszczamy lekko naszą, bardzo ładnie tutaj, lordozę, czyli leciutko podwijamy bioderka, napinamy mięśnie brzucha, głowa w linii, nie ciągniemy głową do góry, ani też nie ciągniemy głową za mocno w dół. Delikatnie możemy ściągnąć łopatki, tak jak tłumaczyłem, albo je lekko rozluźnić. Ważne, żeby te mięśnie było na, były cały czas aktywne i dbamy o to, żeby nasze ręce były w lekkiej rotacji zewnętrznej, ale też, żeby były symetryczne. I taką pozycję uważam za pozycję doskonałą, równą, gdzie ta nasza linia będzie tutaj przebiegała prosto.